Jestem strażnikiem tej pralki. Dopóki jej nie kupisz, będę jej pilnować.
Witam, do sprzedania pralka z wsadem od góry Polar, model PTL 1109, wsad maksymalny 5 kg, podwójna klasa A, czyli A na pranie i A na odwirowywanie. Czyściuteńka, bo specjalnie pod sprzedaż myta z każdej strony. Z tyłu też, chociaż teraz słabo widać, ale na zdjęciach jest. Zamek prawidłowo działa, dobrze trzyma, bo większość pralek ma ułamany ten zawias, także tutaj jest wszystko ok. Pojemnik jest też wyczyszczony w miarę możliwości. Bęben też jest przeczyszczony z zewnątrz, w środku praktycznie idealny. Pralka jest działająca. Zaraz ją włączymy, zobaczymy, czy wszystko działa. Jedyny mankament, jaki widzę w tej pralce, to jest po prostu korozja, która się zaczyna tutaj pojawiać, ale w pralkach Polara jest to na porządku dziennym. Ustawimy sobie bawełnę na 95 stopni. To śmiesznie na nagraniu będzie to wyglądało, jakby mrugało. Ona mruga tik, tik, tik w momencie, kiedy się zapala. Częstotliwość nagrywania powoduje, że to wygląda, jakby mrugało. To samo z ilością obrotów, 1100 maksymalnie. I teraz co? Opóźnienie startu najpierw sprawdzimy. 12 godzin, 9 godzin, 6 godzin, 3 godziny, 1 godzina. Bez opóźnienia. Pranie wstępne. Gdzie się pokazało pranie wstępne? A, tutaj po prostu. Szybki. Też działa wirowanie, zmiana prędkości 0, czyli bez wirowania, 400, 800, 1000, 1100. Płukanie intensywne. Działa. Zatrzymanie płukania, sraty taty. Wyłączamy to. Opóźnienie startu też jest wyłączone. Dobra. No i je włączymy. Dobra, pralka zaczęła działać. Bęben też słychać, że się obraca.
Także jest gitara. Wyłączę to, ponieważ nie jest podłączona teraz do wody, nie ma sensu, żeby grzałka się spaliła. Natomiast jeszcze spróbujemy samo wirowanie, wypompowywanie. No i też normalnie działa. Natomiast w związku z tym, że tutaj jest też wypompowywanie, to też nie ma sensu, żeby na sucho działała pompa, więc też wyłączam. Natomiast pralka jest całkowicie sprawna, czysta, gotowa do podłączenia. Komplet węży, zarówno wąż wypompowujący wodę, jak i pobierający wodę są w komplecie. Także zapraszam.